Rynek edukacji online stał się o wiele trudniejszy niż było to jeszcze 2-3 lata temu, ale spokojnie, on nie umiera, a wręcz przeciwnie, z roku na rok będzie coraz większy. Zmieniły się jedynie zasady gry i o tych zasadach będę Ci mówić w dzisiejszym odcinku, a także pokażę, jak wykorzystać do tego wszechobecną sztuczną inteligencję. Obecnie przechodzimy transformację edukacji online. Dlaczego? Ponieważ jest ten próg wejścia praktycznie zerowy. Każdy w ostatnich latach próbował sprzedawać kursy, e-booki, szkolenia i wiele, wiele więcej. Każdy budował swoje marki osobiste, każdy budował pozycję eksperta, czy jakieś inne tam dziwne nazwy, które sam się określał, w rzeczywistości nie miał klientów. I ten próg wejścia naprawdę jest zerowy, no bo wystarczy wziąć kamerę i zacząć nagrywać. Tak naprawdę ta transformacja postępowała w ostatnich 2-3 latach, ale ludzie tego nie dostrzegali, ponieważ po covidzie każdy był chłonny wiedzy, każdy miał pieniądze, każdy chciał się rozwijać, a teraz, gdy mamy kryzys, nagle jest weryfikacja, tak? Kto ma pieniądze i jest w stanie zainwestować w dobrze taką przekazaną wiedzę, a także w ludzi, którzy są naprawdę wymiataczami w swojej branży. I to jest pierwsza, najważniejsza rzecz, że dzisiaj ludzie nie do końca już będą płacić tobie za jakiś kurs czy za jakiegoś e-booka, żeby się nauczyć czegoś. Większość ludzi dzisiaj płaci za to, jak będziesz wdrażać kogoś w tę wiedzę, w te umiejętności, w te skille. Czyli tak naprawdę nie płacimy za wiedzę, a za wdrożenie. I tak możemy określić nową hierarchię produktów. Już e-booki, nawet kursy nie do końca są fajne pod względem sprzedażowym, jeśli chodzi o skalowanie. Oczywiście, jeśli masz kurs za 1000, 2, 3000 zł, na tym naprawdę da się robić dobre wyniki. A jeśli sprzedajesz jakiś mały kurs za 200-300 zł, to niestety, ale prawdopodobnie nie ma co liczyć na jakieś duże sprzedaże. Oczywiście te sprzedaże mogą się generować, ale wszelkie te nisko opłacalne, nisko marżowe produkty, może nawet nie tyle co marżowe, ale niskocenowe, po prostu traktuj jak tak zwany entry level, czyli wprowadzenie kogoś do Twojego świata, do tej hierarchii wartości, którą prezentujesz. Są takie różne nomenklatury typu właśnie drabina wartości, gdzie na samym dole dajesz najmniej za stosunkowo małą cenę, to może właśnie być jakiś e-book, chociaż mówię, e-booki dzisiaj to już tak naprawdę wszystko za darmo można dostać w tych e-bookach poprzez ChatGPT czy jakieś inne AI, ale na przykład jakiś mini kurs, tak? Coś, że przez 2, 3, 4 godziny tłumaczysz i daj to na przykład za darmo albo za 100-200 zł, żeby ktoś wszedł do Twojego ekosystemu, żebyś mógł sobie tego ocieplać leada i potem skalować na lepsze usługi. Więc wszelkie te mini produkty traktuj jako górę lejka sprzedażowego, czyli to, co jest na górze, stosunkowo dużo ludzi będzie wpadało, ale potem do każdego kolejnego etapu będzie taka selekcja naturalna, trochę ludzi będzie Tobie ufać, trochę nie, trochę będzie zachwycona tym mini produktem, będzie chciała współpracę, będzie chciał kupić coś większego i tak dalej, i tak dalej. I obecnie co zauważyłem, to wracamy do fundamentów, czyli do pracy 1 na 1, pracy trochę a la trener, bądź osoba, która zarobi za Ciebie jakieś konkretne czynności, usługi, bądź dostarczy jakiś produkt. Ta praca 1 na 1 naprawdę dzisiaj jest bardzo ceniona przez wielu ludzi i się nie dziwię, ponieważ wiele kursów jest po prostu słabo nagranych, jest masa tej wiedzy takiej oczywistej, jest takie nawijanie makaronu na uszy, nie ma konkretów, nie ma przedstawienia tej wartości, którą no, płaci się nieraz 4, 5, a nawet więcej stów, no i oczekuje się, że jakoś tą wiedzę się zdobędzie, że to będzie rzetelne. Niestety nawet największe marki osobiste często walą sobie trochę wałki w tym temacie, ponieważ uważają to jako idealny moment do zapchania sobie kieszeniami właśnie poprzez te kursy i no, wypuścimy sobie coś na odwal, a dzięki temu zarobimy, a niestety ta marka i ta łatka przy tej marce będzie naprawdę splamiona. Więc współpraca 1 na 1, bezpośredni consulting, wprowadzanie kogoś, mentoring, bądź dosłownie outsourcing pewnych działań będzie jak najbardziej dzisiaj moim zdaniem rozwojowe i to widać też po usługach tak zwanych high ticket, gdzie no, dużo jest tych, wiadomo, nie chcę wymieniać nazwisk, ale dużo ludzi promuje te high tickety. Ja nie do końca to tak nazywam high ticketem, po prostu usługa bardziej prywatna, personalizowana, można nazwać to oczywiście high ticket. Druga rzecz to są społeczności i społeczności płatne, nie tylko te membershipy online, gdzie mamy jakiś, nie wiem, Discord, czy jakiś Slack, czy cokolwiek innego, ale przede wszystkim te społeczności, które łączą świat online z offline'em. Zwróć uwagę, jak na przykład są jakieś kluby golfowe, czy jakieś kluby pokerowe, czy jakieś inne tam ala związkowe nawet kluby, one często spotykają się offline jeden na jeden, w sensie w grupach, tak, na żywo. I tak samo właśnie ty przy projektowaniu społeczności możesz mieć na uwadze to, aby właśnie budować taką społeczność opartą na offline. Ja obecnie jestem na projektowaniu takiej społeczności Expert Business Club, która będzie co kwartał docelowo spotykała się w Warszawie offline na spotkaniach, warsztatach, konferencjach, a czasem też może jakieś wyjazdy integracyjne i tak dalej. Na razie to wszystko jest w powijakach, dopiero startuje ten projekt. W opisie oczywiście też masz wszelkie informacje odnośnie tego projektu. Obecnie trwa przedsprzedaż. A dlaczego ludzie chcą się spotykać? Ponieważ po ostatnich 5 latach ludzie są już zmęczeni tymi wszystkimi konferencjami online, tymi spotkaniami na Google Meetie czy Zoomie i tak dalej. To już jest takie, może nie tyle co do lamusa przechodzi, bo nadal to jest praktyczne oczywiście, ale ludzie potrzebują kontaktu fizycznego i to jest w 100% naturalne. Dużo ludzi teraz trąbi o przyszłości marki osobistej, o tym, że AI zastąpi nas i w ogóle awatary i to wszystko. Moim zdaniem guzik, prawda, ponieważ autentyczne marki osobiste nadal będą się bronić, ponieważ ludzie chcą kupować od ludzi. Influencing sam w sobie nadal będzie skuteczny, ponieważ lepiej który taki ja, który się pomyli, przejęzyczy, niż idealny awatar AI, który by teraz tłumaczył jakieś różne zjawiska naukowe, edukacyjne i tak dalej. To by oczywiście przyciągało też pewną grupę odbiorczą, ale deinfluencing w 2025 roku jest coraz bardziej popularny i coraz więcej ludzi korzysta właśnie z tego trendu, aby się doczepić, mówić o jakichś porażkach i tak dalej, i tak dalej. Ludzie po prostu z tym się będą utożsamiać. Ja widzę po sobie, jak marka osobista dała mi wiele możliwości, zarówno w rozwiązaniach takich typowo w skalowaniu marki, ale także gdy prowadziłem jeszcze swoje gastro, potrafiłem wspomagać swoje działania marketingowe z marki osobistej do rozwijania swojego biznesu. I to właśnie jest jedna z głównych przyczyn, dlaczego warto budować markę osobistą. Oprócz tworzenia jakichś swoich produktów i usług związanych bezpośrednio z marką osobistą, to warto dodawać do tego Takie boostowanie swoich firm bądź usług, które wychodzą spoza marki, tak? Czyli mamy jakąś, nie wiem, firmę sprzątającą, niech bądźmy marką osobistą w temacie właśnie sprzątania, edukujmy, pokazujmy i tak dalej, jak gdzieś tam budujmy społeczność, ale też jednocześnie będziemy boostować nasze usługi takie typowo firmowe. Ja tak miałem, ludzie z całego województwa przyjeżdżali, ponieważ wiedzieli, że biznes w dresach prowadzi właśnie lokal z kebabem i dlatego oni chcieli przyjeżdżać, żeby zbić ze mną pionę, zjeść jakieś tam dobre jedzenie, zrobić nawet niektórzy ze mną zdjęcie. Dodatkowo wtedy nie jesteś zakładnikiem swojej niszy, nie jesteś zakładnikiem takiej jednej dziedziny tylko, tak? Gdy rynek upada, to ty też upadasz, ale mając markę osobistą możesz tak zwinnie się przemieszczać, możesz otwierać nowe projekty, nowe produkty, nowe usługi, wchodzić w różne współprace, czy to reklamowe, czy to biznesowe, naprawdę jest multum możliwości, więc ta dywersyfikacja przychodów jest o wiele większa niż budując jeden biznes przy jednym brandzie, więc ta marka osobista wychodzi kilka kroków do przodu. Na przykład Rafał Brzoska, zwróć uwagę na to, większość ludzi kojarzy InPost, ale też bardzo dużo ludzi wie, kim jest Rafał Brzoska. Pamiętaj o tym, że AI naprawdę potrafi zmienić pracę, przyspieszyć, ulepszyć, zmienić naprawdę perspektywę myślenia, a także wyręczyć cię w wielu kwestiach. O tym mówiłem w poprzednim filmie, o tych narzędziach AI, z których korzystam. Warto się zaznajomić z tamtym odcinkiem i tam pokazuję też właśnie między innymi, dlaczego wykorzystuję AI do tworzenia kontentu, jak przyspieszę moją pracę i ty też możesz właśnie sobie to wykorzystać, zmapować moje procesy, możesz do mnie napisać także w minikursie, który link jest poniżej, możesz sobie odebrać i zobaczyć, jak bezpośrednio pracuję z AI, do czego go wykorzystuję, jak praktyczne właśnie rozwiązanie podczas tworzenia marki osobistej można wykorzystać w AI. I właśnie dzięki temu to jest naprawdę kilka kroków do przodu byłbym, gdyby 3 lata temu te wszystkie narzędzia, które są dzisiaj dostępne, były właśnie 3 lata temu. Więc dzisiaj, jeśli zaczynasz ten temat, to nigdy nie było łatwiej niż wcześniej, tak naprawdę moim zdaniem. Mimo że konkurencji jest więcej, ale też stosunkowo jest łatwo nadal się wyróżnić poprzez właśnie umiejętne zastosowanie narzędzi AI, a także Twoją kreatywność i Twój instynkt do tworzenia kontentu. Jeśli miałbym określić taki framework tworzenia strategii i kontentu, to na starcie dawaj jak najwięcej wiedzy za darmo, dawaj nawet 100% swojej wiedzy, ponieważ tak jak wspomniałem wcześniej, ludzie będą płacić Ci za wdrożenie, a nie za czystą wiedzę. Dzisiaj wiedzy jest multum na YouTubie anglojęzycznym, na polskim YouTubie, na Google, wszędzie gdzie wpiszesz, po prostu jest masa wiedzy. AI za Ciebie wygeneruje masę tekstu, jest w stanie dosłownie jakieś gotowe PDF-y Ci podesłać w Perplexity na przykład, artykuły, podsumowania, statystyki, dane, wszystko. Więc tak naprawdę, jeśli będziesz tylko mówić o tych danych, o tych informacjach, o tej wiedzy, to no raczej ludzie nie będą od Ciebie kupować. Musisz pokazać, że naprawdę znasz się na temacie, w postaci jakichś case studies, bądź autentyczny, Pokazuj siebie, też swój personal brand, czyli dlaczego to tworzysz, tak jak ja stworzyłem filmik, dlaczego sprzedałem lokal z kebabem, jaka moja była przedsiębiorcza historia, tam opisałem wszystko, też zapraszam do tego filmu, więc tak naprawdę im więcej będziesz pokazywać siebie, nie tyle co swojej prywaty, ale swojego podejścia do życia, do biznesu, do kontentu, do tego, jak edukujesz i dawał te 100% wiedzy. Patrz, ja na przykład stworzyłem ten mini kurs ponad 2 godziny, on jest w 100% do odebrania za darmo i ludzie do mnie wracają z tym feedbackiem, że naprawdę genialny mini kurs, że naprawdę fajny, wartościowy materiał, że dużo się dowiedzieli i też jakoś tam pomogło to usystematyzować wiedzę. Więc oczywiście mógłbym sprzedać go za, nie wiem, 100-200 zł, tylko nie o to w tym wszystkim chodzi. Im bardziej będziesz wchodził w te tematy, im bardziej będziesz poznawać rynek, a jak to robić? Poprzez rozmowę 1 na 1. Wiem, że wydaje się to na początku trudne, może nudne, ale dziękuj każdemu, kto cię zaobserwował, kto cię dodał do kontaktów na LinkedInie, kto napisał ci wiadomość, komentarz, polajkował, cokolwiek, napisz do niego, a także wyjdź pierwszy z inicjatywą. Ja bardzo często dziękuję ludziom za to, że mnie zaprosili do kontaktów na LinkedInie. Wtedy nawiązuję relacje, wchodzę w jakieś rozmowy, czym się zajmujesz, jak zarabiasz, jaki masz model biznesowy i gdzieś tam może się okazywać, że nagle mamy wspólny język, fajnie się dogadujemy, może jakąś wspólną usługę, może właśnie ktoś będzie moim klientem, może ja kogoś będę klientem, kto wie. Kolejnym genialnym narzędziem jest to, jak tworzysz lead magnet, czyli ktoś dostaje coś za darmo od ciebie, na przykład w postaci tego, że zostawi swojego maila, warto zbierać ankiety. Oczywiście te ankiety możesz dać i w social mediach, tak jak ja badam czasami na Instastory różne rzeczy, tak samo ty możesz wrzucać ankiety, czy to w formie Google Docs, czy czegokolwiek. Badaj ankietami potrzeby klientów, zadawaj pytania, z czym się mierzą, jakie mają problemy, co jest najtrudniejsze dla nich w XYZ i dzięki temu będziesz też rozumieć, jaki tworzyć content oraz jakie w przyszłości rozwiązania, produkty bądź usługi wprowadzać. Naprawdę bardzo dużo ludzi nie docenia ankiet i nie wie, jaki potencjał w nich drzemie. Ja nieraz mam po kilkaset odpowiedzi z ankiet różnych, dzięki temu wrzucam też przez AI i mam masę odpowiedzi, mam masę też zagwozdek, jak dalej działać, jakie produkty wprowadzać, jakie usługi, jak konsultować ludzi i wiele, wiele więcej. Pamiętaj też, że przy tej sprzedaży 1 na 1, jeśli człowiek się chce nawiązać tę współpracę w formie jakichś konsultacji, mentoringu, może jakiegoś szkolenia, warsztatów, bardzo często oprócz tego obserwacji w social mediach, czyli zaufania, Insta Stories, czy tam YouTube i tak dalej, ludzie też będą się zgłaszać do Ciebie, czy to w mailach, ale też warto przekierowywać te osoby na rozmowę, no takie ala konsultacje. Ja to zazwyczaj robię w formacie 15 do 30 minut, gdzie poruszamy ten problem klienta po wcześniejszej ankiecie, czyli dostaję odpowiedzi od niego, ja już wiem mniej więcej, na czym stoi, też jakie ma przychody, ile jest w stanie zainwestować i wtedy różne rozwiązania daję mu do zaoferowania i właśnie dostaję też informację zwrotną później w czasie rozmowy na żywo, czy ta osoba decyduje się na współpracę ze mną, tak? Może to być oczywiście jakaś tam za kilka dni podjąć tą decyzję, bo czasami, no wiadomo, po kilka tysięcy złotych taka usługa może kosztować i ciężko się zdecydować tak od razu, ale te rozmowy 15-30 minutowe, one teoretycznie będą Cię trochę kosztować czasu, ale finalnie zbudujesz relację jeszcze głębszą z tymi ludźmi. Po drugie, jeśli te osoby po prostu zrezygnują i nie wezmą udziału w tym Twoim projekcie, to masz informację zwrotną, co poszło nie tak, bo ta osoba często się podzieli. Słuchaj, to jest za drogie, nie do końca czuję to, jeszcze Ci nie ufam i tak dalej. Druga opcja, jeśli ktoś zdecyduje się, to masz od razu feedback, że Twoja oferta działa. I te rozmowy 1 na 1 też może nieraz archaiczne, one naprawdę bardzo dobrze działają. Te kierowanie ludzi na jakiś Calendly i tak dalej, czy na rozmowy Google Meet, no one naprawdę działają i dają mega wyniki zarówno sprzedażowe, jak i poznawaniu potrzeb klienta. I na koniec dywersyfikuj. Nigdy nie skupiaj się na jednym produkcie czy usłudze. Na początku oczywiście ulepszyj to i skaluj się w tym, ale z czasem dodawaj coś nowego. Jakiś nowy produkt, nowa usługa, nowy jakiś pomysł na biznes, ze względu na to, że bardzo łatwo się uzależnić od jednego, dwóch, 10 klientów, ale co w momencie, gdy ci klienci zaczną rezygnować? Ja tak miałem, gdy prowadziłem swoją agencję marketingową, miałem kilku klientów stałych i jakoś nie zabiegałem o nowych, bo po prostu to były dobre pieniądze, miałem też masę pracy po prostu przy tych klientach, no i doszedłem do wniosku, no okej, a nagle te przychody zaczęły uciekać i co ja wtedy będę robić? Zacząłem szukać nowych rozwiązań, nowych możliwości i oczywiście tak samo to działa w marce osobistej. Dywersyfikuj i też działaj w różnych branżach ościennych, czyli jeśli poruszasz temat jeden, to dookoła możesz sobie rozrysować różne kółka. I załóżmy, no jesteś trenerem personalnym. Wokół tego możesz naprawdę dużo tematów poruszyć, takich jak dietetyka, podejście do spania, optymalizacja właśnie snu, działanie jakieś różne pod względem mindfulness, dieta i tak dalej, i tak dalej, tak? Masz bardzo dużo tych tematów, które możesz dookoła wypisać i nagle okazuje się, że tworzysz nową niszę. I tak na przykład jesteś dietetykiem i to jest twoja główna branża, czyli w tym głównym kółku jest dietetyk i jednym z tych kółek nachodzących na siebie jest na przykład piłka nożna, tak? Sport. I okazuje się, że możesz być dietetykiem dla szkółek piłkarskich, decyzyjne osoby to są rodzice i z komunikacją wychodzisz taką, że warto już od tam któregoś roku życia dbać o dietę młodego sportowca, ponieważ to ogromnie wpływa na wyniki sportowe i potem ktoś tam może zostać tam drugim Lewandowskim, powiedzmy. Tak marketingowo na pewno by to fajnie brzmiało, szczególnie jeśli chodzi o rodziców, bo oni chętnie by coś takiego kupili, prawdopodobnie. Więc nagle tworzy się dietetyka sportowa, dietetyka w piłce nożnej, nowa jakaś branża, nowa jakaś nisza, nowe zapotrzebowanie. I warto szukać tych ościennych branż. Ja na przykład jak działam około biznesowych tematach, to patrz, ja mam i tematy psychologiczne, sprzedażowe, marketingowe i ja się po prostu rozwijam na różnych płaszczyznach, I też komunikuje o różnych rzeczach. Dlatego właśnie warto te branże ościenne sobie dodawać. Jak to robić? W prosty sposób. Kółeczko na środku kartki, twoja główna branża, dookoła różne kółka i które kółka najbardziej będą zachodzić na siebie pod względem tego, które tematy najbardziej z tobą rezonują, to po środku nagle stworzy się coś nowego, czyli nowa branża, nowa nisza, której prawdopodobnie jeszcze nikt nie zagospodarował lub jest bardzo mało osób, które zagospodarowały i w taki sposób bardzo szybko się wyróżnisz. I to by było na tyle. Jeśli masz jakieś pytania, możesz śmiało do mnie napisać na maila, wiadomości prywatne na Instagramie, czy tutaj w komentarzu, a także przypominam, że jest do odebrania darmowy mini-kurs, który jest w 100% do odebrania za darmo w linku poniżej. Dzięki bardzo za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnym.